Jesteśmy na rondzie graffiti. Jak możecie zauważyć, ściany są czarne, czy też zielone. Tam już jakiś przygotowawczy wrzut jest. Tam też już malują. No i mamy piątek dzisiaj ogólnie, jutro jest sobota, jutro to się zaczyna. Tam, jak możecie zobaczyć, już działają. Impreza jest w sobotę i w niedzielę, jak się nie mylę. Także będzie grubo. Tu już jakaś ekipa sobie maluje, jak możecie zauważyć. Patrzcie. Tutaj, jak możecie zobaczyć, z drugiej strony jesteśmy. Też przygotowane są ściany. Zaznaczone dla odpowiednich grup. Także będzie ogień, aż będzie ogień. Tutaj chyba jest ochrona, czy ochrona przed jutrzejszą imprezą, żeby się nie schodzili ludzie. A tutaj tak to wygląda, że będzie jazda, aż będzie jazda. Tutaj wcześniej wam pokazywałem, że ktoś już tutaj zaczynał, no nie? O, to jest to. Jakiś pociąg. I tutaj też coś się zaczyna, że zaczyna. I czysta ściana. Zobaczcie, tak to ładnie wyszło. To jest konkretne, a że to jest konkretne. Gruba jazda, co? Dobra, jestem na samym środku areny ogólnie. Tak to wyszło. Po imprezie, tam jeszcze ktoś maluje. Ale zobaczcie, jakie wrzuty są ogólnie. Tak to wygląda. A zobaczcie tutaj, jak jest rozpierdolony w ogóle ten napis. Patrzcie to. Dobrze w chuj, co? Zajebali całą ścianę. Te dzieło wam pokazywałem na samym początku, jak szkicowali. To był chyba piątek. No i tak to wyszło, że tak to wyszło.
A tu jest po drugiej stronie takie coś. Tam jeszcze ktoś kończy swoje dzieło, widać. Jesteśmy na kolejnym skrzydle Ronda graffiti. I tak to wygląda. Jest tyle ciekawych wrzutów, że ja to jestem rozjebany, jakie ludzie mają talenty w ogóle, no nie? Patrzcie na to. Postaram wam się pokazać, znaczy postaram się pokazać wam jak najwięcej tych wrzutów, ale jest ich naprawdę mnóstwo. A że mnóstwo jest. I są ciekawe, a że ciekawe. Patrzcie tu. Tutaj te ryje też są dobre. Tu też jest srogi, a że srogi. Chyba jedna ciągłość.